Ruchy, ruchy, biegnij rozdawać pisanki, w końcu jesteś zającem wielkanocnym.
Pamiętacie tego nieśmiałego zająca Maxa sprzed kilku lat, co to rwał się do ratowania Wielkanocy? W ciągu tych kilku lat wiele się zmieniło. To znaczy, zmieniłem się ja. <laughs> Tak, zmieniłem się ja, ale lisia natura niestety niekoniecznie. I dlatego po kilku latach względnego spokoju znowu mamy sytuację kryzysową.
Lisy znowu coś knują.
Plan jest taki. Wykradamy wszystkie jajka i zamykamy temat pisanek, żurków, jaj i Wielkanocy na dobre.
Pomogę wam!
Grasz na dwa fronty?
Mam swoje powody, a beze mnie wasz plan nie wypali.
A na dodatek okazało się, że jest zdrajca w zajęczych szeregach. Chce się odegrać na wszystkich wielkanocnych i zniszczyć święta.
Zrobię ich wszystkich w niezłe jajo!
Leci do złotej pisanki!
A ty myślisz, że to wszystko twoja wina. Uważam, że chodzi mu o coś innego.
Czas połączyć siły
Dobra, ziomki, musimy ocalić Wielkanoc.
Razem damy radę!
Los świąt wisi na włosku!
i zorganizować misję ratunkową.
Złota Pisanka wybrała ciebie.
Ferdi, ufasz mi?
Zając Max, misja pisanka. W roli Maxa Piotr Adamczyk.
Drogie panie, czas rozwiać raz na zawsze wątpliwość. Sadzone czy na twardo?
Zając Max, misja pisanka. W kinach od dwudziestego piątego marca.